Dzisiaj w Ewangelii usłyszymy takie słowa, że gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Te słowa do swoich uczniów mówi Pan Jezus, do uczniów, którzy w jakiś sposób nie wiedzą, co się dzieje. Chrystus mówi, że On od nich odejdzie, że pośle Ducha, Ducha Prawdy, ale nie wiedzą, kto to jest ten Duch. Wie, że ma ich nauczyć wszystkiego, wie, że ma doprowadzić ich do prawdy. Często jest tak, że chcemy w naszym życiu dojść do pewnych prawd, dojść do tego, o co właściwie chodzi w moim życiu, mnie, Panu Bogu w moim życiu, ale tak naprawdę nie chcemy zaprosić Pana Boga, aby pomógł mi odkryć tą prawdę. Często budujemy na sobie, budujemy swoje prawdy, małe, większe albo bardzo wielkie, ale często to się okazuje kłamstwem. Kłamstwem takim, które czasami frustruje, czasami powoduje to, że nie jesteśmy autentyczni. Na nieszczęście najgorsze, że wobec samych siebie. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Ten duch, którego Chrystus pośle swoim uczniom, ten duch, który będzie w ich sercach, on właśnie oznajmi im wszystko, co jest dla ich życia ważne, dla ich życia, wszystko, co dla ich życia przygotował Pan Bóg. Dzisiaj w pierwszym czytaniu usłyszymy o tym, czym jest mądrość. Usłyszymy, że mądrość jest właśnie tym najważniejszym z przymiotów Pana Boga. Bóg jest mądrością. Szukając prawdy o swoim życiu, szukając prawdy o sobie, o tym, dlaczego tak, a nie inaczej w tym moim życiu się dzieje, trzeba zaprosić Pana Boga do tego, żeby pomógł nam tą mądrość odkryć i pomógł nam w ten sam sposób i dzięki temu odkryć Jego, odkryć Boga w moim życiu. Dzisiaj obchodzimy uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Ten dzień jest właśnie dany nam przez Kościół, przez Pana Boga, do tego, żebyśmy się właśnie zastanowili i odkryli działanie Trójcy Świętej, działanie Trójjednego Boga w moim życiu, w życiu każdego z nas, w życiu Kościoła, w życiu świata. Mądrość, którą, jak powiedzieliśmy sobie, jest sam Pan Bóg, ta mądrość chce stwarzać w tobie i we mnie coś nowego. Tak jak była obecna przy stworzeniu świata, była obecna, kiedy wszystko się rodziło do życia, tak i teraz ona chce być obecna w twoim i w moim życiu. I chce tworzyć nowe.